Siemaneczko widzowie, z tej strony Kameleon sześćdziesiąt. Dzisiaj będziemy grali w Wiedźminka, więc jak wam się spodoba, to będzie następna część. To mogę pominąć, więc na razie pominę, bo tam nie było nic ciekawego. Więc tutaj jest kluczyk, ktoś nie wie. Mm. Pewnie ten film będzie dopiero w poniedziałek, poniedziałek, wtorek. Ja teraz niedziela u mnie.
Stary Wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła. Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
Yy. Co?
No, dobra, to ja trochę to pominę, bo to
Pobudka. Cholera, przymknąłem. Da.
Ja pewnie.
nie ma sensu jakby.
A tyle przy...
Mm, przyprowadzi... Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec, skoro e, chce poćwiczyć, proszę bardzo. Nie wściekaj się na nią. E, Rozpuściliśmy. Nie wściekaj się na nią.
Nie wściekaj się na nią.
Jak tu się nie wściekać? Nic poń musi robić wszystko po swojemu.
I to w niej.
No. Z... Widzimy.
Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmiński? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira.
Ojej no.
Wiem.
Przepraszam.
Przepraszam, to się nie powtórzy. Przeproszenie wystarczy, lepiej, żeby tak było. No nie przepraszam, wystarczy.
Przeprosiny nie wystarczą. Masz przeczytać Gule i Algule w całości, łącznie z aneksami.
Nie, błagam, już wolę czyścić stajnię.
Koniec dyskusji. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
Pewnie, że przez mury. Jesteś wiedźmiński.
To na dole.
Dobra.
Chyba jak spadniesz. Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków. Ciri, bez wygłupów.
Dobra, no i teraz będziemy trenować. Ja tam nie pamiętam trochę, bo już dawno w to grałem, ale kiedyś tam grałem. Teraz będziemy właśnie trenowali.
Masz...
Że bardzo... Bo... Przecież...
Nie odwracaj kota ogon. Przecież spałeś, wujku w S N S-ie. Nie odwracaj kota ogon. Mogłeś, mogłaś powiedzieć, że odrobiłaś zadanie, gdy Vesemir spał. Będzie chyba dobre.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania. Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu...
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz.
Dobra. To teraz będziemy trenować.
Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny?
Poćwiczymy.
Wyciągnij miecz, Geralt!
Dobra.
Szybkie cięcia. Raz, dwa, trzy.
Możesz jeszcze się poddać.
Mocne uderzenia. Nie oszczędzaj się! Nigdy nie prostuj łokcia przy uderzeniu, młoda panno. Uniki.
Postawa, Ciri. Pamiętaj o pracy nóg.
Ruszasz się dziś jak mucha w smole. Jeszcze raz. Teraz parowanie. Ciri, patrz, pod jakim kątem Geralt trzyma miecz.
Co ja mam blokować? Walczę z głupią kukłą.
Nieźle. Ćwicz na sucho. Riposta. Cios, odpowiedź.
Yy, atakiem wroga, aby wykonać kon... Okej. Czyli patrzcie, jak on cię uderza, to ty wtedy yy, teraz blokujesz i bijesz.
Cięcie w tętnicę.
Za stary już na tu jestem.
A, dobra, już to rozumiem. Patrzcie. Yy, jak teraz yy, Vesemir uderzy, to ty od to wy od razu blokujecie, tak klikacie raz.
Na koniec, młoda panno, pokażemy ci parę wiedźmińskich znaków. Zacznijmy od Quen.
Dobra. Yy, to bym się wybierał.
Quen nazywa się czasami wiedźmińską tarczą, Ciri. Zaraz zobaczysz czemu. Rzuć igni, Geralt, aż polecą iskry. Widzisz, gdyby nie chronił mnie Quen, zająłbym się ogniem. Aard, Geralt, no dalej! Patrz, Ciri. Aard każdego wytrąci z rytmu. Kolejna akcji. Psia krew.
Dobra. I teraz chyba nie będzie nic widział chyba.
A, Akcji potrafi zamącić w głowie. Teraz Yrden. Pokaż jej, Geralt. Widzisz, Ciri?
Zrobił? A, teraz nie możesz się ruszyć.
Choćbym chciał, nie mogę się teraz ruszyć. No, dalej! Rzuć petardą. Bez obaw, Ciri.
Dobra, teraz petardy.
Quen wytrzyma wybuch.
Teraz próbuję rzucić w kukłę. Trochę za wysoko. O, tak jakoś. Dobra.
Dobra, starczy. Trening dowolny.
No, pokazałaś mu, dziewczyno.
Ciri, złaź stamtąd.
Aha, teraz ona idzie po y, hełm.
Ha, aż to mała diablica.
I zaraz będzie normalna rozgrywka.
Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
Znalazłaś ten hełm? Ciri! Postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania.
A i teraz on będzie jakieś miał widy.
Co to?
Straszne oko. <laughs>
W porządku.
To jest trochę inne.
O czym?
Długo.
Do świtu.
Śniło się nie chcę. No dobra, śniło mi się to.
Zaczęło się.
Tri.
Yennefer. Zabawne, co?
A suszyła ci o coś.
To, że...
Znaj.
Potem...
To były. Trenowa. Nie było.
Nie.
To ty.
Z...
Chwila.
Dobra.
Nic.
O.
To prywa...
A. Czekaj.
Słysz...
Dobra, to... Alkohol jakiś.
No tak. Gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Chyba wszystkie już.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Dobra. No to teraz y, będziemy...
Bo z ich krwi można ważyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Będziemy teraz szukać... No chyba... Nie, to nie wiem.
Mm, a wiedział, że żywych też jedzą?
Będziemy jechać za nim po prostu.
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa. Jedź, Putka!
Dobra. A i napiszcie, czy byście chcieli mieć z Fortnite'a coś lub z innych gier.
Jedziemy?
Możecie pisać swoje propozycje w, w komentarzach. Czy chcecie następną część, czy chcecie inną grę. O, gryf. Dobra, pominę to, bo to za głośno jest trochę.
Jeśli mia...
A, pewno.
Czekajcie chwilę.
Parę koron zawsze się przyda.
Tylko mieszek akurat u mnie chudy. Wpierw Nilfgaardczycy część towaru zabrali, a teraz to... Mać.
Co strop...
Aż...
Ta.
Tu w bia...
To...
Dobra, poczekajcie. Mm. Dobra. Dobra, teraz jedziemy do wioski.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Szukasz kłopotów?
Ukręci. Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec.
Nie ma.
Dobra, tutaj trochę pominiemy. Mm, szukam pewnej kobiety.
To może... Pier...
Jak pomóc ci, to popytam o...
Daj spo...
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli panie.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
O, kot.
Że co?
Fakcje. Tra...
Mogę zająć...
Czemu?
Geralt. Szukam pewnej... Muszę iść. W sumie czemu nie?
Dobra, zagramy sobie teraz karty. Y, czy chcesz y, rozpocząć samouczek y, gry Gwinta? Tak, bo jeszcze w to nie grałem. Mm, Gwint to starożytna grecka gra karciana odzwierciedlająca starcie dwóch armii graczy. Pełni rolę generałów, a karty stanowi ich siły zbroi. Okej. Okay. Zaczynam jako pierwszy. Okej. Sobie tutaj wezmę, o. Pierwsza. Okej. Dobra, teraz do łucznika. dziesięć na jedenaście. Dobra, teraz dam jedną katapultę. Powinien to wygrać chyba. Nie, remis znowu.
Dobra, łucznicy. Łucznikom muszę dać i tyle. Dobra, wygrałem. Mamy to, widzowie.
Proszę, proszę, masz smykał.
Zapamiętam.
Dobra.
Szukam ko... Nie.
Dwa sznapsy.
To... Napij. Może...
Jen...
Nie powiedziałem.
Ale... Parszywy przybu...
Kiedy? Skąd zna... I... Widział...
Racja.
Mu... Z... Do rzeczy. Gdzie? Gdzie? Dzięki.
My
Dobra. Eee, aha.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy. Nic wam nie zrobiłem, uspokój się.
Racja, nic nie zrobiłeś.
Już z gusłami zaczyna skurwysyn. Na niego! Jeszcze?
Zaraza! Miło było poznać.
Jeniec.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cysa
Zwolnij, płotka. Dalej, płotka, dalej!
Do krzaków syn na handlarza to raz jeden w Nilfgaardzie.
Dobra, teraz jedziemy do Jene, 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 Yennefer, do Yennefer. Się spytać o Nifogryfa. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, ale jakoś tak.
Naprzód! A.
A to wszystko. To jeszcze coś jest. Wiecie, zawsze do sprzedania coś. Żeby mieć jeszcze jakieś pieniądze. Dobra, widzowie, yy, niedługo, już powoli będziemy kończyć. A jak chcecie następną część, no to dwudziesty, to w poniedziałek, w piątek będzie jakoś. Oczywiście jak będziecie chcieli, jak nie będziecie chcieli, no to przestaniemy w ogóle to nagrywać.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy.
A wygląda... Wygląda...
Wie. Kapit...
Dobra.
Nie przy...
Koltes Griffenesanwa.
A i w ogóle napiszcie w komentarzu, czy wolicie zdalny, czy wolicie...
To ile wiesz, da Żyta?
Yy, czy wy wolicie zdalny, czy wolicie szkolny.
I pójdź mi. To nie są... Dacie trzy...
Dziękuję.
Poza...
Dobra. Już będziemy kończyć. Tutaj
Geralt z...
Dwa.
Yennefer z Ven...
ostatnie rzeczy i już będziemy dzi- na dzisiaj kończyć.
To... Nie wywaliłeś.
Gdzieś.
Od... Czyli po to...
Mhm.
Nie.
Potrzebuję...
Przyprowadzić mysła.
Nie powiedzą.
Dobra.
To Mira i Mysł.
S.
To dziękuję za oglądanie do samego końca. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli następną część. A jakbyście chcieli, no to będzie pewnie jakoś niedługo. Jakiś weekend, więc miłego dzionka.